Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. I troszkę o biznesie, o takich naganiaczach, proszę Państwa. To dużo złego niektórym zrobili przez publikowanie swojego bogactwa, często wydumanego, a to było zwykłe naganianie do inwestowania w giełdy, w korporacje, które wykańczają polski biznes. Ludzie tego nie rozumieją w ogóle, że wpłacając pieniądze na akcje, pasiesz korporację, która później na tych pieniądzach wykańcza ciebie, opłaca polityków, którzy większe, e, większy ucisk ci robią, tak? To, to ludzie tego nie rozumieją w ogóle. Proszę Państwa, znalazłem coś takiego jak prawdziwe wiadomości. E, prawdziwe wiadomości i data i trzydziestominutowy odcinek o prawdziwych wiadomościach. Mm, jakby kopia programu, Musisz to wiedzieć. Jakby. Na kanale Phil Konieczny. Jak zobaczę, Phil Konieczny, proszę Państwa, to jest facet, który, ja pamiętam, jakiś tam e, trader zrobił z nim, e, czy inni tego typu tam dla pieniędzy, szmal, e, łatwy szmal, robił wywiady i on tam mówi, że ja to inwestuję w to, tutaj trochę w to inwestuję, tamto, tu akcje tego, tu trochę bitcoinie, trzymam w Ethereum, trzymam coś tam, to ciągle, proszę Państwa, w tej scenografii gdzieś pod palmami młodzi ludzie patrzą, oni też tak, tacy chcą być bogaci. Ten Phil Konieczny, to proszę Państwa, facet w masce. Jak ja to kiedyś oglądałem, mówię, ja nie wierzę. Jakiś facet, który ubrał taką plastikową maskę, czepek założył taki amerykański, takiego trackera i jeszcze taką, proszę Państwa, tu taką, taki kołnierz założył, żeby nawet kształtu ucha nie pokazać, bo przecież go zidentyfikują, jakiś, nie wiem, czy on cierpiał na jakieś fobie wtedy, czy co, ale propagował to inwestowanie, inni też. To jest ca-, ca-, cały taki, oni się wszyscy znają ze sobą, cały taki system różnego rodzaju właśnie takich dziwnych ludzi. Tak kiedyś, proszę Państwa, był, było lansowane takie główinko, e, to jest film dokumentalny, Amerykanie nakręcili, skąd, skąd to główinko się wzięło. E, zwykłe gówniarstwo w Stanach Zjednoczonych, jacyś degeneraci, przestępcy, w końcu ich tam F B I rozbiła, e, mieli wpływ na różnego rodzaju głupie akcje, e, a u nas była to tajemna organizacja, to kilku nerdów Zorganizował vloga i stąd się wzięła ta maseczka i jakiś mit jakiegoś gościa. I ten Phil Konieczny w tej <laughs> kretyńskiej masce się pokazywał, ale proszę Państwa, nie dla wszystkich. Pan Mentzen z Philem Koniecznym odmaskowanym tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku. Odwiedził mnie dziś w biurze Phil Konieczny. Pracujemy razem nad bardzo ciekawym projektem kryptowalutowym. Szczegóły za kilka tygodni. Naganiacze, naganiacze. Ile tragedii ludzkich stoi za waszym naganianiem. To się w głowie nie mieści. No ale e, pozdrawiam, szanuję wszystkich. Cały biznes, który obstawił za Konfederację. Super, naprawdę postawiliście na, na, na porządnych ludzi. A potem się dziwicie, że korporacje tak się rozrastają, tak? Że waszym kosztem, że zabierają wam pracę, rynek. Mm, dwa tysiące osiemnasty. Pracuję z Philem Koniecznym, facecie, który ucha nawet nie chciał pokazać, z, z facetem nad projektem kryptowalut. Ale świadomość Pols- Polaków jest beznadziejna, beznadziejna.